Dzień dobry panowie pszczelarze i pszczelarki. Chciałem tu zademonstrować nowej generacji ul warszawski zwykły, korpusowy. Co jest, chciałem zasięgnąć opinii profesjonalistów, bo zrobiłem sobie to tak, otwierano dennicę, w której można sobie sprawdzić, wyczyścić, zrobić porządek i do zwalczania warozy wsadzić kartonik czy jakąś gazetę, posmarować olejem i za jakiś czas wyjmujemy i mamy warozę spaloną. Ze względu na mój wiek pozwoliłem sobie zrobić jeszcze otwierany korpus, bo kręgosłup siada. W taki sposób otwieram korpus. Tutaj są rameczki. Sprawdzam sobie rodnie. Po sprawdzeniu kładę kratę ogrodową i sobie korpusik zamykam. Tylko trzeba kratę sobie na wymiar uciąć. O, zamykam korpusik. Te rameczki, które będą od góry miodnia, tu się z nimi nic nie dzieje, nie wypadają. Trochę są przysklepione zawsze jak pszczoły. O, proszę bardzo. Sprawdzam. Ramki wiszą. Zamykam. Krata odgrodowa. Daszek. Wlotki zamykane do przewożenia pszczół, jakby co. Tutaj na zimę znalazłem sobie taką krateczkę, żeby tam nie weszła jakaś myszka. Z tyłu są otwierane te wentylacja, jedna, druga. Myślę, że powinno starczyć. No i czekam na opinię profesjonalistów. Pozdrawiam. Dziękuję.